Cześć się madę wam wszystkim ludzie to jest kolejny odcinek z Batman Arkham Knight, ja jestem Michał i zapraszam Was do oglądania. Poprzedni odcinek skończyłem. Jest to trzeci, który nagrywam z rzędu, więc fajnie będzie, jakie je po wszystkie powrzucam, pomontuję nazwę tytułami. Jest po drogą jeszcze Twixy w Powiem Wam, że jest tyle tych słodyczy świątecznych, które dostałem i cały czas je Dobra. Walka, walka. Pocylon na do kombinacji. Uuu, to jest fajne. Biorę. Zmieniłem strój. Wyjażdżicie? Wyjażdżicie. To jest strój, oczywiście, z Batmana Kitona, 89 rok. Tak mało, mało, co to wam mówi. Dobra. Mam. Dobra. Załatwię. Pewnie gdzieś na dole, dobra. Zdamy swój Batmobil Patrzcie na to. Haha. Ha. Tak jest. Mamy Batmobil No i jedziemy. Kurde. Ciekawostka. Tutaj każdy w ogóle silnik Batmobile. O oh, shit. Ja dziś nim nie umiem. Okej. Okay. gdzie on może być? Hmm. Tam są. Mm -hmm. Tylko jak tam dotrzeć? To jest najciekawsza rzecz. Hmm. Nie mam pojęcia, jak tam dotrzeć. Jak tam dotrzeć? To jest najciekawsza rzecz. Hmm. pewno tu. Ja nie wiem jak do nich dotrzeć. Może muszę wejść do budynku? Nie mam pojęcia. Nie wiem. Chwila moment. Zci strażak jest gdzieś tam. Aha. Wiecie co jest problem? Muszę sobie zmienić Batmobil, niestety, bo żeby tego strażaka uratować, muszę znaleźć ten. Więc od razu wejdziemy i zmienimy na nasz kochany Batmobil. Tak samo też strój zmienię, już niech będzie ten. Kurde, szkoda. Szkoda, bo już chciałem ten. Hmm. Ale tak patrzę, że niestety te Batmobile mogę używać do.

No nie jest gdzieś tam O właśnie bo tu trzeba wyciągarki użyć Dokładnie wjeżdżamy Tu gdzieś będzie Hello. No I po sprawie. Dobra, jestem strażak cholerny. Tu, bierzemy go. Nie lękaj się o to, przybyłem ja z pomocą. Hej, nie zatrzymuj ognia, kap Batman. Te basterzy nie zasługują na to, żeby się rozmnażać. Ty jesteś bezpieczny teraz. Ile masz? Boże, prawie nie chcę wiedzieć. Większość twojej załogi żyje z powrotem na GCPD

Dobra teraz żebym wiedział gdzie szukać hmm, gdzie to może być to jest na Thunders Island Ja muszę kolejnego znaleźć, a ten kolejny jest gdzieś, no właśnie gdzie on może być. Hmm. Gdzie ciężko znaleźć Muszę się dobrze porozglądać, bo za bardzo nie wiem jak szukać. To jest przy tych sterowcach za bardzo nie wiem gdzie ich szukać to chyba gdzieś tu pod wajnami. O tu to jedziemy. Idziemy zobaczymy. Kurde. Jeździć, ja nie wiem tym basmobilem, ale... są. Dobra. Mam was, chłopaki. Czy wy macie broń? Hey, go Don't get too away. Mają. Dobra.

You think he's okay, right? I'll find him. Don't worry. They wanted to take our jobs, Batman. He fought, gave us hope. He even found time for the victims of fires. So only last week I saw him with a guy, awful burn scars over his, his hands and face. The kind of person other people cross the street to avoid. And there was the chief helping him. That's what he's like. Selfless. Wait here. An officer is going to take you back to GCPD. No, trzeba ostatniego znaleźć. Piąty też jakby przy sterowcach, ale on chyba tu gdzieś jest. Dobra, to lecimy. Czy lecimy? No, tam się gdzieś kręcą Aha, tam snajper O, czekajcie, trochę Kurde, któryś mi zagłusza Pewnie tamten Czy się wystawił? Dobra. Dobra. Teraz, żebym wiedział. Idziemy wydać polecenia. Czy nie mogę? Mm, hmm to tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Mm. hmm ale z tego to jest z przyjemnością zdajmy Dobra, patrzcie na to. Ha, o, prosto w dupka. No i dobra, mamy cię. Nice. Idziemy po strażaka. I didn't expect to see anyone at least of all you you were the last person to see the chief what happened I was trapped when the truck crashed I could feel the flames around my feet my my boots melting next thing the window above me smashes and there was the chief pulling me out the truck was gonna blow but he didn't give up. I saw them dragging him towards the City Vision building. Please, you have to help him. I will. Don't go anywhere. An officer is coming for you. No, to pięknie. Ostatni bania rozkaza. Mm -mm. tak. Trzech. Nie ma sensu. Nie jesteśmy na takie ryzyko. No, a tego tam na dole. Tam jest drugi. Tak, przyszli panowie po mnie. Może tam ucieknę im? No, właśnie. Dwóch, dwóch. O, ja mam pomysł, co zrobię. Patrzcie na to. Poczekam tylko. Nara. Tego się pewnie nie spodziewaliście, co? Dobra. 13! Dobra To zdajmy ich po kolei. Myślę, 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 myślę. Obra, teraz patrzę na to. Kukedy no. Pięknie, teraz uciekamy. Knockout. Pięknie. Bawmy się. No jest tak, jakby tu ich znaleźć. Tam się kręcą, panowie. Dobra. to taktycznie. Na pałę tego robić. Czekajcie pomysł. Aha, może tak. E, nie, tam urwa. trzeba. Bez, żebym wiedział, jak by to zrobić. Tam. Ten miner rozstawia. Mhm. Nie ma sensu. Mam pomysł. Patrzcie na to. Niespodzianka! I ucieczka. Nara! Pochodzimy kawałeczek, myślę, myślę, myślę. Nie ma tak łatwo, pięknie to zrobiłem. Teraz znaleźć strażaka. Your men think a lot of you, Captain. They trust you. You know, don't you? I know you would do anything for your men. Even if that meant aiding and abetting a known arsonist. It was you who gave Firefly the access codes and addresses of abandoned buildings. I always made sure they were empty. No one was hurt. You put your men in danger. The city was shutting us down. I couldn't let them do it. I couldn't. And while there was an arsonist at large in Gotham, your men would keep their jobs. They've got families. They gave their lives to this city. I made a promise to them. I couldn't break it. You understand that, right? The police will want to question you at GCPD. This is your seat, Chief. Riding in the bad man's car. My little girl's gonna be jealous. Mm hmm. Dobra, to śmigamy. Scarecrow's plan. I didn't know about any of it, I swear. You have to believe me. Why would you? Why would anyone? I don't know how to tell them. I don't think I can. You owe it to them. I know. But you came back tonight. That means something. Yeah. A guilty conscience. But thanks. To co? Czy musieli z czegoś pieniądze zarabiać? deserve that much. No. No, What's the latest? We've got Jervis downstairs in the interview room. He's talking about killing cops. That man I just lost contact with three of my squad guards. Coincidence? I doubt it. If you and that freak meet some alone time. Mhm, mm najszybciej ja patrzę, że mam jakieś punkty, mm. to jest spoko, może coś do walki, potrójne celo. o biorę to. Dobra, ile mam jeszcze zadań? Wszystkie. Dobra, słuchajcie, możemy się zająć w sumie jakimiś zadaniami, typu mm, z tych pobocznych. Fajnie było, co tu mamy. Dobra, słuchajcie, muszę telefon odebrać.